Cześć, tutaj z tej strony Pyszotka Krotka. Chcę Wam dać taki komunikat, bo to jest nie aż tak ważne, ale może być ważne dla Was i dla mnie. Dzisiaj, za jakieś 2 godziny, dzisiaj, wtedy kupię saszetkę My Little Pony. I będę ją oceniała, będę też oceniała kucyka, tak? I pokażę Wam taką stronkę, gdzie można zainstalować takie coś i zobaczyć, gdzie ten kucyk, ten, bo tam są takie numerki. <clears throat> No i jaki kucyk będzie w tych saszetkach? Na przykład ja oglądałam takiego no pana, co oceniał My Little Pony. Bardzo mi się podobają jego filmiki. I tak, bardzo. On ocenia różne, na pewno go znacie, bo też chyba oglądacie. Polski gość od zabawek, tak. I on My Little Pony. Bardzo cię lubię, dlatego <clears throat> postaram się, bo mam, nie wiem, u kolegi, u koleżanki, u kuzynki mogę dać ci klik lubię to. No i będziesz miał bardzo dużo lubię to, bo ja cię lubię. Ale teraz do rzeczy. Będę pokazywać wam ten, jak ona się prezentuje, jak ten kucyk, tajemniczy kucyk się pokazuje w tych, no ten, jakiś tam, <clears throat> no na przykład on mówił o potężnych 2 złotych i żeby sprawdzić też. No to tak zrobię. Dobra, to już będzie na tyle. Myślę, że Wam się podobał filmik. I za 2 godziny możecie się dowiedzieć, że pójdę do Smyka i kupię saszetkę My Little Pony. No to trzymajcie się. Byłam Pyszotka Krotka i trzymajcie się. Na razie.